Co się stanie, kiedy wejdziesz na 15 minut do wody w temperaturze 5 stopni? Najpewniej umrzesz. A co się stanie, kiedy weźmiesz platformę 1911 i magazynki od Glocka? Zajebisty pistolet. Stealth Arms Platypus, czyli mieszanka pistoletu 1911 z magazynkami od Glocka. Taki trend, który ostatnio jest coraz bardziej modny. I ten pistolet jest naprawdę bardzo ciekawy, nie tylko od strony jak strzela, o tym za chwilę, ale również od strony całej ideologii firmy, tego jak jest zbudowany, tego co możemy z nim zrobić i tak dalej. Natomiast na drugim kanale Shotworks, na który Was zapraszam i dziś tutaj wyskakuje Wam powiadomienie, jestem bardziej rozgadany i tutaj na tamtym kanale znaczy opowiemy sobie konkretnie na temat tego pistoletu, a tutaj będziemy tylko i wyłącznie strzelać, więc postrzelamy sobie. Mam taki cel, że zrobimy sobie kilka testów i teraz wszystkie pistolety, które będą pojawiać się na tym kanale, będą przechodzić właśnie przez taki test i potem dzięki temu będziemy sobie układać, jak te pistolety się sprawdziły w moich rękach, ponieważ trzeba o tym pamiętać, że to jest tylko i wyłącznie odwzorowanie tego, jak mi się z tych pistoletów strzela oraz jak ja je czuję. Ale to jakiś da nam pogląd na to, jak te pistolety pracują. Ja na tym pistolecie strzelałem już jakiś czas i mogę powiedzieć naprawdę bardzo dobrze, ale znowu odsyłam Was do kanału Shotworks. A my nie ma co czekać, lecimy z testem. Pierwszy test będzie polegał na tym, żebym zobaczył, jak szybkie splity robię na tym pistolecie. I tutaj muszę powiedzieć jedno. Ten pistolet ma naprawdę świetny spust, około 1,3 kg, ale w stosunku do innych pistoletów bazujących na platformie 1911, moim zdaniem ciut za długi reset. On nie jest zły, on jest po prostu genialny i nie ma co porównywać na przykład do Glocka czy do innych pistoletów, ale jak na 1911 można byłoby tutaj to delikatnie poprawić. Oczywiście jest to kwestia przyzwyczajenia i mam nadzieję, że moje ostatnie dni strzelania i treningu na tym pistolecie sprawią, że nie będę miał zacinek, ale zobaczymy. Dobra, lecimy. 5 dubletów. 0,17, 0,16, 0,15, 0,14. Bardzo ładnie. Więc tak, było 0,17, potem 0,16, 0,15, a teraz 0,14, więc musi wyjść 0,13. Ha, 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 freeze. Niestety freeze zdarza się. No właśnie o tym mówiłem, że jak próbuję przyspieszyć, to niestety ten reset dosłownie mu brakuje pół milimetra, żeby szybciej kliknął i żeby można było oddać strzał. Tak się zdarza. Teraz będzie dwa strzały, zmiana maga, dwa strzały. Zobaczymy w jakim czasie.
Zmiana magazynka tutaj jest stosunkowo łatwa, z tego powodu, że mamy oczywiście w zestawie od razu lejek, który jest naprawdę bardzo przyjemny do szybkiej wymiany, ale co ważne, ten chwyt, mimo że on jest na magazynki Glocka i ma troszeczkę inny kąt, to ułożenie tego gniazda, jak sobie spojrzycie, jest dosłownie identyczne z chwytem zewnętrznym. Ta różnica jest niewielka. Dzięki temu jakiekolwiek wprowadzenie magazynka do komory, do pistoletu jest bardzo naturalne. Nie trzeba się mocno wyginać, jeżeli chodzi o przyzwyczajenie na przykład względem Glocka czy innych pistoletów. Tak jak to miało miejsce w jednym z pistoletów, które też będą omawiane na tym kanale. Tam trzeba było troszeczkę popracować z odpowiednim ustawieniem ręki. Oczywiście to jest szczegół, do którego się można łatwo przyzwyczaić, ale tutaj ten element właśnie przyzwyczajenia jest naprawdę bardzo, bardzo szybki. Druga sprawa, również istotna, jak możecie zobaczyć, to chwyt w tym pistolecie jest naprawdę mały, w sensie wąski. I dla tych, którzy lubią 1911 Double Stack, ale zawsze mieli problem z tym, żeby przyzwyczaić się do tego naprawdę wielkiego chwytu, tutaj tego nie ma. Ten chwyt jest niewiele większy, dosłownie niewiele, od Glocka. Więc jak na przejście z jakiejś innej platformy, gdzie te chwyty często są bardzo mocno wyprofilowane i stosunkowo wąskie, to tutaj te przejście będzie naprawdę łatwe. Zaletą tego chwytu jest również to, przez to, że on jest wąski, to przycisk do zwalniania magazynka jest naprawdę blisko i tutaj nie musimy walczyć z pistoletem, jest na wyciągnięcie naszego palca. Ja mam rozmiar ręki mniej więcej M, jeżeli chodzi o rękawiczki i tutaj naprawdę bardzo naturalnie się pracuje na tym pistolecie. Nie ma wyginania ręki, nie ma przekładania pistoletu, wszystko możemy zrobić w obrębie tego naszego chwytu. Pistol Colt Drill. Bardzo ciekawy drill, lubię go, także sobie go sprawdzimy na tym w moich testach. Dobra. 10,98. Zmieściłem się idealnie, żeby go zaliczyć. Jest zaliczony. To jest, tu jest, tu jest, tu jest. Ja mam tutaj problem z tym kolimatorem, bo jednak tutaj trzeba szczelić z kolimatorem. 10,98. 10,98. Ale ten chwyt no, jest troszeczkę inny niż jak ten, do którego do tej pory strzelałem. Jest zupełnie inne nachylenie pistoletu, ale no, chodzi o to, żeby sprawdzić, jak wychodzi celność, jak wychodzi mniej więcej to wszystko w czasie. Więc moim zdaniem spoko, jest zaliczony, jest wszystko ok.
Mniej pewny się czułem, ale na spokojnie i do celu. Teraz sprawdzimy, jak z niego mi się strzela na 20 metrów, tylko sobie przestawię kolimator, bo teraz mam kółeczko, a przydałaby się kropeczka. 5 strzałów. Zobaczymy, ile mi się uda statycznie zebrać punktów. Jedno mi zeszło, ale jak możecie zauważyć, ten pistolet za każdym razem zostaje w tylnym położeniu, więc problem związany z tym, że 20-11 czy 19-11 na magazynki Glocka tak średnio, bo no, magazynki Glocka mają troszeczkę słabszą sprężynę, to mimo wszystko tutaj to pracuje. Także spoko. Jak na 20 metrów i na fakt, że mam ten pistolet 2 tygodnie, moim zdaniem jest naprawdę w porządeczku. Oczywiście we wszystkich tych testach zawsze będę korzystał z amunicji 124 grainy. Najpewniej będzie to Sellier Bellot, bo jest najbardziej popularna. Dobra, teraz sobie sprawdzimy grupę. Stoję sobie na 6 metrach, mam przed sobą tarczę, 6 strzałów do oddania. Robię to jednym ciągiem, bez ciągu kaburowego. Chodzi o to, żeby się skupić, żeby ten chwyt był dobrze zbudowany i żeby po prostu sprawdzić, jak ułoży mi się grupa. Dobra, na tym pistolecie grupy, generalnie strzelanie z tego pistoletu to jest czysta przyjemność. Już miałem okazję na zawodach zobaczyć, jak celny jest ten pistolet i nawet jeżeli będziemy szybko strzelać, to te grupy się naprawdę bardzo ładnie układają, mimo że szkielet nie jest stalowy, tylko jest aluminiowy i ten pistolet waży niecały kilogram, więc zasadniczo nie jest ciężkim pistoletem, takim typowym racer gunem, tylko jest to lekki pistolet, który świetnie się sprawdzi do noszenia na co dzień przez swoją wagę. Mimo to grupa naprawdę się robi ładna, wrzucam ją na siatkę porównawczą i będziemy mieli wynik. Jak to mniej więcej wygląda. Bill drill, czyli 6 strzałów na 6 metrach. Zobaczymy, jak wyjdzie. Oczywiście z pełnym ciągiem kaburowym. Zaliczony, troszeczkę się zamajtałem przy bluzie.
Podsumujmy zatem Stealth Arms Platypus z lufą 4,25 cala. Ćwiczenia kontrolne będą mieć zawsze ten sam scenariusz. Za każdym razem mam tylko jedno podejście do ćwiczenia, korzystam zawsze z amunicji 124 grainy oraz podchodzę do ćwiczeń na zimno. Jeżeli chodzi o punktację, to jest to prosta forma. Każde ćwiczenie jest oceniane względem mojego najlepszego wyniku, który osiągnąłem w przeszłości.
Ponowne osiągnięcie tego samego wyniku daje 100 punktów. Oczywiście pobicie rekordu daje wynik powyżej 100 punktów oraz 10 dodatkowych punktów za rekord. Niezaliczenie danego ćwiczenia to 0 punktów. Punkt wyjścia to 1000 punktów za cały test. Jak wypadł Platypus? W speedach przyjąłem jako 100 punktów 0,12 sekundy. Platypus zdobył łącznie 311,3 punkta. Niestety raz zdarzył się freeze, co przełożyło się na 0 punktów. Zmiana magazynka to 58,48 punkta, co w moim odczuciu to dobry wynik jak na platformę 1911. Colt Pistol Drill wyszedł bardzo wolno, ale to głównie jest spowodowane innym kątem, a ta forma drilla wymaga przycelowania. Ostatecznie 67,4 punkta. Grupa na 20 metrów wyszła bardzo dobrze, 84 punkty. Grupa 6 przestrzelin ładna i skupiona, jednak daleka od moich najlepszych wyników, łącznie 55,1 punkta. Bardzo dobrze wyszedł za to Bill Drill, mimo zaplątania się w bluzie 73,88 punktów. Łącznie Platypus uzyskał 649,77 punktów, co daje bardzo dobry wynik. Jestem ciekaw, jak wypadnie następny pistolet, bardzo podobny do Platypusa, czyli Fusion XP Pro. Zostaw suba, żeby zobaczyć porównanie. Na ten moment Platypus zajmuje jedyne i pierwsze miejsce.
Pamiętajcie, że ten pistolet miałem 2 tygodnie, to jest zbyt krótki czas, żeby opanować go do perfekcji, dlatego też wyniki mogły być lepsze, gorsze. Oczywiście sprawdzam to mocno subiektywnie, a Was zapraszam do subskrypcji tego kanału. A jeżeli chcecie posłuchać więcej o tym pistolecie, to zapraszam Was na kanał Shotworks. Trzymajcie się, cześć!